Cześć! Nazywam się Michał i jestem niewolnikiem Jezusa Chrystusa. Witam Cię w programie Świadectwo Słowo Duch. Zauważyliście, co zrobiłem? Właśnie przedstawiłem się Wam jako niewolnik. Michał, co Ty robisz? Przecież kilka odcinków temu nauczałeś o tym, że jesteśmy synami Bożymi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jak możesz tak się przedstawiać? Michał, niewolnik Jezusa Chrystusa. Słuchajcie, kochani, dzisiaj trudny odcinek. Trudny dlatego, że kiedy słyszymy słowo niewolnik, coś w nas zdryga, coś jest nie tak. Jest y, takie oburzenie w kierunku samego słowa niewolnik. I słusznie ono pochodzi z naszych doświadczeń w historii. Ale mimo wszystko, jeśli jesteś czytelnikiem Biblii, to zdajesz sobie sprawę, że apostoł Paweł każdy swój list rozpoczyna dokładnie takimi słowami jak ja ten odcinek. Paweł, niewolnik Jezusa Chrystusa. Dlaczego ten, który najwięcej w Nowym Testamencie napisał o synostwie Bożym, ciągle przedstawiał się jako niewolnik? Ciekawe pytanie, odpowiedź po czołówce.
My musimy zadać sobie pytanie, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, a kryterium jest ta księga. Amen? Czy ktoś może powiedzieć amen?
Kilka dni temu pewna osoba podesłała mi link do kazania, w którym pastor mówił o tym, że musimy zostać wyzwoleni od tożsamości niewolnika, że ona prowadzi nas do służalczości, do tego, że próbujemy ciągle zaspokoić, e, zaspokoić Boga swoimi uczynkami. Musimy zostać wyzwoleni od takiej postawy i e, sposobem, w jaki jesteśmy od tego wyzwoleni, jest zrozum- takie objawienie tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi. To bardzo popularne nauczanie w dzisiejszym Kościele i chociaż zgadzam się z intencjami tego nauczania, wiem, po co ono jest i faktycznie jest to w pewnym sensie potrzebne, to mimo wszystko nie mogę tego przedstawić w ten sposób. Nie jestem w stanie zgodzić się ze wszystkimi wnioskami takiego nauczania. Dlaczego? Dlatego, że czytam Biblię. Apostoł Paweł każdy swój list rozpoczynał słowami: Paweł, niewolnik Jezusa Chrystusa. Ten, który najwięcej w Nowym Testamencie napisał o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi, nie przestał nigdy nazywać siebie niewolnikiem Jezusa Chrystusa. W tej serii Tożsamość Wierzącego zajmujemy się obrazami, nowotestamentowymi obrazami mówiącymi o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Z obrazami jest tak, że czasami jeden obraz nie powinien być zostawiony samemu sobie, ale musi być uzupełniony albo inaczej zbalansowany przez inny obraz.
I taka właśnie zależność jest pomiędzy obrazem Syna Bożego i obrazem niewolnika Bożego. E, obraz tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, jest jak najbardziej prawdziwy, jest w poprzednich odcinkach, ale pozostawiony samemu sobie może prowadzić do pychy. Obraz niewolnika jest jak najbardziej biblijny, jak za chwilę zobaczymy, ale pozostawiony samemu sobie może prowadzić do uczynkowości i służalczości. Ani pycha, ani służalczość nie są dobrymi objawami. Dlatego potrzebujemy połączyć te dwa obrazy. I dzisiaj obraz niewolnika, trudny obraz, to naprawdę od razu kojarzy, kojarzy nam się historia siedemnasty, osiemnasty wiek, kiedy, kiedy straszne rzeczy się działy, jeśli chodzi o niewolnictwo. A mimo wszystko słowa, które zacytowałem rozpoczynając ten odcinek, pochodziły z listu do Rzymian, gdzie Paweł mówi tak: Paweł, sługa Chrystusa Jezusa. Słowo sługa w języku greckim to słowo doulos i powinniśmy je tłumaczyć jako niewolnik. Oznacza ono niewolnika, usług, sługę. Kogoś, kto nie ma prawa własności do siebie samego. I jeszcze raz to podkreślę, że ten, który najwięcej napisał na temat tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, nigdy nie przestał się przedstawiać jako niewolnik Jezusa Chrystusa. Jest to bardzo ciekawe, jeśli chodzi o apostoła Pawła, ponieważ z innych fragmentów Nowego Testamentu wiemy, że był on rzymskim obywatelem. Nie wiem, czy wiecie, ale rzymski obywatel nie mógł być niewolnikiem. Jeśli był Rzym, Rzymianinem, musiał być wolny. Mógł oczywiście stracić obywatelstwo przez jakąś zdradę albo coś takiego, mógł być sprzedany, jeśli odkryto, że, że próbował jakiś zamach na przykład na cesarza. Natomiast były to rzadkie przypadki. Obywatelem Rzymu mógł być tylko i wyłącznie wolny człowiek. I wiemy, że Paweł nigdy nie zrezygnował ze swojego obywatelstwa. Kilka razy w dziejach apostolskich użył go jako zabezpieczenia przed ludźmi, którzy chcieli go ubiczować, ponieważ było to bezprawne. A mimo wszystko ten człowiek, Rzymianin, obywatel rzymski, a więc musiał być wolny, sam siebie ciągle w listach przedstawiał: cześć, jestem Paweł, niewolnik Jezusa Chrystusa. To pokazuje, że ten wolny człowiek z własnej woli dobrowolnie pokazywał wszystkim, że stracił prawo do samego siebie, ponieważ sam je komuś oddał. To bardzo głęboka prawda, o której teraz mówię. Ten wolny człowiek z własnej woli oddał prawo do samego siebie komuś innemu. Kiedy mówię takie rzeczy w dzisiejszej kulturze, to trochę kosmos, chociaż czasami wydaje mi się, że ludzie, którzy pracują w korporacjach, <laughs> chociaż mają umowę o pracę, to można by to nazwać niewolnictwem, więc nie do końca jest to obcy w naszej kulturze obraz. Ale powiedzmy sobie szczerze, to trudne rzeczy, o których dzisiaj mówię.
Natomiast zadaniem moim i pragnieniem moim jest to, żeby być jak najbliżej Słowa Bożego i jak najlepiej to Słowo przedstawiać. I powiedzmy sobie szczerze, że w Starym Testamencie, w Starym Testamencie obraz niewolnictwa nie zawsze niósł w sobie negatywny, emocjonalny przekaz. To jest bardzo trudne, co teraz mówię, ale zrozumcie, co mam na myśli. To nie oznacza, że niewolnictwo jest dobre. Absolutnie jestem jego całkowitym przeciwnikiem. Ale kiedy mówię niewolnictwo w kontekście biblijnym, to mam trochę co innego na myśli niż te obrazy siedemnasto- czy osiemnastowieczne, które znamy na przykład z Ameryki. W Starym Testamencie jest bardzo znany fragment, który mówi o niewolnictwie, o tym, jak powinno, czy jak, nie, może nie jak powinno, ale jak wyglądało one w Izraelu. Chciałbym przeczytać taki fragment, pochodzi on z piątej Księgi Mojżeszowej i brzmi tak. Jeżeli twój brat, Hebrajczyk lub Hebrajka, zaprzeda ci się w niewolę, to będzie ci służył sześć lat, a w siódmym roku wolnym odprawisz go od siebie. A jeżeli go odprawisz od siebie wolnym, to nie odprawisz go z pustymi rękami. Szczodrze go obdarujesz z twojej trzody, z twojego klepiska, z twojej tłoczni, dasz mu to, czym pobłogosławił ci Pan twój Bóg. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i wyzwolił cię Pan twój Bóg, dlatego dzisiaj ci to nakazuję. Ale gdyby powiedział, nie odejdę od ciebie, gdyż pokochał ciebie i twój dom i dobrze mu było z tobą, wtedy weźmiesz szydło i przekujesz mu ucho na skrzydle drzwi i będzie twoim niewolnikiem na zawsze. Widzisz, w Starym Testamencie w Izraelu niewolnictwo mogło służyć jako sposób, sposób odpracowania swojego długu. I dlatego miałem na myśli, że nie zawsze niesie z sobą ten negatywny obraz. Można było oddać się komuś do pracy na sześć lat w celu spłacenia swoich długów, mając pewność w świetle prawa Starego Testamentu, że siódmego roku nie tylko wyjdzie się wolnym, ale wyjdzie się też z darami, którymi Pan miał nas odprawić jako odpłata za naszą sześcioletnią pracę. Więc był to, powiedzmy sobie szczerze, taki układ biznesowy. Nie wszędzie tak było, nie mówię, że wszędzie tak było, ale takie było prawo w Izraelu. Niewolnictwo było pewnym y, rodzajem umowy o pracę. I gwarantowało prawo to, że siódmego roku odeszło się wolnym i odeszło się obdarowanym. Apostoł Paweł, o którym mówiliśmy wszędzie, wcześniej, był Żydem. Był też rabinem, był faryzeuszem, studiował Stary Testament, znał Stary Testament.
I jako obywatel rzymski niekoniecznie musiał mówić o takim niewolnictwie, jakie było w Rzymie, ale mógł mieć na myśli niewolnictwo, o którym czytamy, czytamy w Starym Testamencie i które znał ze swojego wykształcenia. Czytamy w tym tekście, że jeśli po sześciu latach człowiek, który zaprzedał się w niewolę, nie będzie chciał odejść, dlaczego? Dlatego, że pokochałem ciebie, pokochałem ciebie, powie do swojego Pana. Pokochałem twój dom. Kocham cię, dobrze mi z tobą było. To wtedy Pan mógł przekuć mu ucho i pozostawał on w służbie na zawsze. I dokładnie wierzę, że to stało się z apostołem Pawłem i że to powinno stać się z każdym człowiekiem wierzącym. Jesteśmy wolni. Ty i ja jesteśmy wolni. Może nie jesteśmy obywatelami Rzymu jak Paweł, ale jesteśmy wolni. Bóg dał nam wolność. Wolna wola jest czymś, czym, czym Bóg nas obdarował. I jako chrześcijanie możemy odejść w każdej chwili. Ty i ja możemy odejść. Bóg mówi, proszę bardzo, jesteś wolny. Bóg nikogo nie zmusza do naśladowania. Bóg nikogo nie zmusza do tego, żebyśmy za Nim szli. Jesteśmy wolni. I wierzę, że w twoim życiu i w moim życiu, no myślę, że w moim już nastąpił taki moment deklaracji, ale zachęcam cię do tego, żeby w twoim życiu, jeśli jeszcze nie było czegoś takiego, to żeby nastąpił taki moment, kiedy zadeklarujesz przed Panem Bogiem: Panie, kocham Cię, dobrze mi u Ciebie, dobrze mi z Tobą, nie chcę odchodzić, chcę zostać Twoim sługą na zawsze. I kiedy Pan usłyszał taką deklarację od sługi, to brał szydło i przekuwał ucho o drzwi swojego domu. To przekute ucho było powszechnym symbolem dla wszystkich, że ten człowiek, który ma przekute ucho, od dzisiaj z własnej woli, z powodu miłości, którą obdarował swojego Pana, będzie, podkreślam, z własnej woli, słuchał i wykonywał tylko i wyłącznie wolę swojego Pana. To przekute ucho było symbolem posłuszeństwa, że od dzisiaj ten człowiek z własnej woli, z powodu miłości będzie posłuszny swojemu Panu. I wierzę, że Paweł był niewolnikiem miłości i dlatego tak ciągle przedstawiał się. Paweł, niewolnik Jezusa Chrystusa. I wierzę, że każdy chrześcijanin powinien zostać niewolnikiem miłości do Jezusa Chrystusa, a nasze przekute ucho ma być symbolem tego, że od dzisiaj jesteśmy posłuszni temu, co mówi Pan. Oczywiście nie, nie mówię o przekutym uchu fizycznie, ale jest to ducho, duchowy symbol tego, że nasze uszy otwarte są, są na głos naszego Pana. <clears throat> Opowiem jedno świadectwo, które pokazuje, że warto słuchać Pana. Kiedyś byłem umówiony na wizytę w szpitalu u pewnego człowieka, który leżał w ciężkim stanie. I yy, nie będę opowiadał całej historii, ale mniej więcej około godziny, byłem umówiony na piętnastą. Około godziny jedenastej usłyszałem głos nasz, mojego Pana, który mówi: jedź teraz. Moje dziecko było w przedszkolu i myślałem sobie, no nie, no nie, poczekam, aż odbiorę z przedszkola, potem przywiozę, żona wróci z pracy i, i pojadę na tą godzinę, co, co miałem jechać. Jedź teraz. No ale jak to będzie? No, a w sumie przedszkole do siedemnastej otwarte i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę spierałem się wewnątrz z samym sobą, troszeczkę może z Panem, ale y, wiedziałem, że to Bóg mówi do mnie, jedź teraz. Wiecie, wsiadłem w samochód i pomimo tego, że miałem inne rzeczy zaplanowane w tym dniu, to pojechałem wcześniej do tego szpitala. Wszedłem na salę do człowieka w ciężkim stanie. Pielęgniarka powiedziała kilka minut zaledwie. Wszedłem, przywitałem się, ukląkłem przy łóżku i zacząłem się modlić, ponieważ miałem bardzo mało czasu. W modlitwie, to nie był człowiek wierzący, w modlitwie wypowiedziałem całą Ewangelię. Powiedziałem o Jezusie, opowiedziałem o Jego zastępczej ofierze. Opowiedziałem o tym, że wiara jest tym, co otwiera nam drzwi do Królestwa, do przebaczenia. Opowiedziałem o tym, że czekamy na zmartwychwstanie, że, że Jezus powiedział do człowieka umierającego z nim na krzyżu, jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Opowiedziałem Ewangelię jak najlepiej umiałem w ciągu minuty modlitwy. I kiedy, <clears throat> kiedy mówiłem amen, ten człowiek, otworzyłem oczy i zobaczyłem, że ten człowiek patrzy się na mnie, miał rurki wprowadzone przez gardło, nie mógł mówić, ale kiedy ja powiedziałem amen, to on te, te rurki tak jakby wyp, wyp, wypchał je z gardła i powiedział amen, głośne, przejrzyste, czyste amen na tą y, moją modlitwę. Pielęgniarka już dała mi znać, że muszę uciekać, więc wyszedłem stamtąd, poszedłem i mniej więcej o godzinie czternastej trzydzieści dostałem informację, że ten człowiek już nie żyje. Gdybym zgodnie z planami wcześniejszymi pojechał do niego na piętnastą, to zastałbym już tylko zwłoki. Ale ze względu na to, że moje ucho było otwarte i zrobiłem to, co Pan Bóg chciał ode mnie, to mogłem zaraz przed śmiercią przyprowadzić tego człowieka do Jezusa. I to jest obraz, który pokazuje, że zadziałałem jako sługa Jezusa Chrystusa, jako niewolnik Jezusa Chrystusa i zobaczyłem, że było warto. <clears throat> Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale, w rozdziale trzecim, w wersecie piątym mówi tak. Kim bowiem jest Apollos? Kim zaś Paweł? Sługami, przez których uwierzyliście, niewolnikami, przez których uwierzyliście. A każdy z nich zrobił tylko to, co mu Pan powierzył. Tak może mówić o sobie tylko niewolnik miłości. Ktoś, kto oddał się w posłuszeństwo z własnej woli. Takim człowiekiem był Paweł. Takim człowiekiem chcę być ja. Chcę być człowiekiem, który z własnej woli składa swoją wolność, swoje życie u stóp Bożych i mówi: Panie, jestem Twój, bo Cię kocham. Na końcu jedna myśl odnośnie tego, jak to połączyć z obrazem Syna Bożego. Przecież jak to właśnie nauczają niektórzy pastorzy, te obrazy stoją w sobie w sprzeczności. Wcale nie. W Izraelu w czasach Jezusa wszyscy wiedzieli o tym, że dobry syn jest sługą swojego ojca. Właściwie e, prawda jest taka, że o godzinie szóstej rano wraz z rozpoczęciem dnia każdy syn miał obowiązek stawić się przed ojcem i zapytać go: Abba, jaka jest twoja wola dla mnie na dzisiaj? Abba dawał mu listę, czasami na papierze, czasa, czy, czy na, na, na czym innym, na czym pisano, albo słownie dawał mu listę zadań do wykonania. I syn miał obowiązek dopełnić każdego punktu z tej listy. I to jest obraz, kiedy ty i ja powinniśmy codziennie rano przychodzić do Pana i mówić: Abba, jaka jest Twoja wola dla mnie na dzisiaj? Ponieważ dobry syn jest niewolnikiem swojego ojca. Jezus mówi o tym nawet w przypowieści, kiedy mówi, że było, pewien człowiek miał dwóch synów. Jednemu powiedział: idź i pracuj w winnicy, ten powiedział: dobrze, ale nie poszedł. Drugiemu powiedział to samo: idź i pracuj w winnicy. Ten powiedział: nie chce mi się, ale później zastanowił się i poszedł. To znany obraz w tamtej kulturze. Dobry syn jest sługą swojego ojca. Codziennie o godzinie szóstej rano syn stawiał się przed obliczem taty i mówił: Abba, co chcesz, żebym, czym chcesz, żebym dzisiaj, dzisiaj zajmował? I Abba przedstawiał mu swoją wolę. To bardzo głęboki obraz tego, jak powinno być ze mną i z tobą.
Mamy ciągle decyzje. Jako niewolnicy miłości, ale również ludzie wolni, mamy cały czas możliwość podejmowania decyzji. Albo spędzimy swoje życie wykonując wolę Boga, albo spędzimy swoje życie goniąc za własnymi celami i za własnymi pragnieniami. Co zrobiłby niewolnik? Jakim człowiekiem był apostoł Paweł? Jakim ty chcesz być? Sam odpowiedz na to pytanie. Ja już zdecydowałem. Jestem Michał, niewolnik Jezusa Chrystusa. I dziękuję Ci za to, że byłeś, że oglądałeś ten odcinek. Jeśli pomimo trudnego tematu podobał Ci się on, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku mówiącym o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. A ja, niewolnik Jezusa Chrystusa, zachęcam Cię, podejmij dobrą decyzję. Zostańcie z Bogiem.
My musimy zadać sobie pytanie, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, a kryterium jest ta księga. Amen? Czy ktoś może powiedzieć amen?